Zaczynamy kolejne wydanie newsów. Z ramienia metal news kropka p l melduje się Halkile. Zapraszam. Sabaton planuje w przyszłym roku wejść do studia. W sierpniu tego roku wokalista Joakim Brodén przyznał, że plany na nowy album są, ale dość luźne i nie wiadomo, kiedy zespół wejdzie do studia. Jednak w jednym z ostatnich wywiadów basista Per Sundström przyznał, że trochę się od tamtej pory zmieniło. Nie koncertowaliśmy zbyt aktywnie, odkąd zakończyliśmy naszą wiosenną trasę i cały ten czas spędziliśmy na pracy nad nową muzyką. Planujemy wejść do studia na początku przyszłego roku i już teraz bardzo mnie to ekscytuje. Nie chcę dokładnie zdradzać, w jakim kierunku historycznym tym razem pójdziemy, ale mogę powiedzieć, że odejdziemy od tematu pierwszej wojny światowej. Ale oczywiście dalej będziemy śpiewać o historii. Przejdziemy po prostu w inne czasy. Wszystkich nas bardzo jara temat, którym postanowiliśmy zająć się tym razem. Oby z następcą The War to End All Wars poszło im lepiej niż rozliczanie się z fiskusem. Kiko Loureiro na dłużej zawiesza swoją działalność w Megadeth. Swoją decyzję podjął w porozumieniu z managementem zespołu i Dave'em Mustainem, a także zamieścił oświadczenie w social mediach. Muszę podzielić się z wami decyzją, która nie jest dla mnie łatwa. We wrześniu musiałem zrezygnować z części naszej trasy ze względów rodzinnych. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok szykuje się dla Megadeth jeszcze bardziej napięty pod względem tras koncertowych, więc po rozmowie z Dave'em Mustainem i menadżerami zespołu wspólnie zgodziliśmy się, że przedłużenie mojej nieobecności będzie właściwym posunięciem. Nie chcę utrudniać planów zespołu oraz ciężkiej pracy wszystkim ludziom, którzy będą zaangażowani w tę trasę. Dziewięć lat spędzonych w Megadeth było niesamowitą podróżą. Niezapomniane trasy koncertowe, nagroda Grammy za Dystopię, nominacja do Grammy i wiele wyróżnień dla The Sick, The Dying and The Dead. To tylko niektóre z najważniejszych dla mnie wydarzeń. Jestem pewien, że każdy fan metalu doceniłby możliwość grania koncertów oraz tworzenia muzyki w ramach zespołu, z którym się wychowywał. Zwłaszcza wraz z taką legendą gitary jak Dave oraz Jamesem i Dirkiem w składzie. Najbardziej cenionym przeze mnie aspektem tej dziewięcioletniej podróży było jednak poznanie niesamowitej armii tych wszystkich oddanych fanów Megadeth. Wasze zaangażowanie jest naprawdę inspirujące, a ja żywię dla was ogromny podziw i szacunek. Do zobaczenia wkrótce. Niektórzy spekulują, że może to być przygotowanie przedpola do permanentnego pożegnania się z zespołem. Pożyjemy, zobaczymy. Brutal Assault prezentuje kolejnych wykonawców. Czeski festiwal organizowany w twierdzy Józefov wzbogacił się właśnie o występ Abbath, który uraczy festiwalowiczów repertuarem byłej kapeli gitarzysty Immortal. To nie jedyna gratka, bo również Tom Gabriel ze swoim zespołem Triumph of Death zaprezentuje materiał byłej formacji, a w tym wypadku będzie to Hellhammer. Festiwal odbywa się w dniach od siódmego do dziesiątego sierpnia, a koszt biletu to cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt koron czeskich, czyli około siedemset dziewięćdziesiąt do osiemset złotych.
A teraz chwila dla partnera kanału. WiniaryBookings to projekt powstały w dwa tysiące dwunastym roku, który wyrósł z hobby dwóch przyjaciół. Do dziś z organizacji małych klubowych koncertów urósł do rangi jednego z najpoważniejszych graczy na polskim rynku. Jak sami mówią, tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku uda im się zorganizować około dwustu koncertów w piętnastu miastach Polski z dostępem do największych obiektów koncertowych. Specjalnością WiniaryBookings jest szeroko rozumiane ciężkie gitarowe granie, jednak to drużyna różnorodna i nie zamyka się na inne gatunki, więc wielbiciele elektroniki, popu, rapu czy folku na pewno znajdą coś dla siebie. A oto kilka polecanych koncertów, które organizują. Na początek przypomnimy, że już w lutym pojawi się Cradle of Filth na trzech koncertach w Polsce. Daty to dwunastego, dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego lutego przyszłego roku, odpowiednio w Gdańsku, Warszawie i Krakowie. Cena biletu to około sto pięćdziesiąt złotych. No chyba że w Krakowie wolicie balkon, to cena wzrasta do stu dziewięćdziesięciu. Brytyjczykom będą towarzyszyć Wednesday thirteen, Sick and Beautiful oraz Drift. dwudziestego lutego w warszawskiej Hydrozagadce zagoszczą Power Plant. Cena biletu niecałe siedemdziesiąt pięć złotych w pierwszej puli. szesnastego marca w poznańskich Dwóch Progach pojawił się Born of Osiris wraz z Attila, Aviana i Crown Magnetar. Bilety w pierwszej puli to niecałe sto dwadzieścia cztery złote. Na koniec event ze stajni Knockout Productions, jakim jest występ Pestilence, Carnation i Body Farm w Krakowie. Bilet za niecałe sto cztery złote, a miejsce to Kamienna dwanaście. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat zmarł były wokalista Dream Theater Charlie Dominici. Charlie był pierwszym frontmanem zespołu po zmianie szyldu z Majesty. Mike Portnoy powiadomił o jego śmierci na swoich social mediach. Wiadomość o śmierci Charliego mnie zniszczyła. Poza tym, że był on świetnym wokalistą, to i tak samo dobrym tekściarzem i muzykiem radzącym sobie z gitarą i klawiszami na najwyższym poziomie. Kiedy rozstaliśmy się z nim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, pozostał z nami w przyjaźni. Zagrał na moim ślubie w dziewięćdziesiątym czwartym. Wystąpił z nami na piętnastolecie When Dream and Day Unite w dwa tysiące czwartym. Otwierał ze swoim solowym projektem jako support nasz koncert trzy lata później. Przyszedł wesprzeć mnie i Johna Petrucciego na naszej wspólnej trasie w zeszłym roku. Pisałem z nim jeszcze kilka tygodni temu, kiedy dowiedział się, że z powrotem dołączam do Dream Theater. Był taki szczęśliwy, tak dobrze nam życzył. Koncert Batushki Drabikowskiego w Belgradzie został odwołany. Protesty oraz zaangażowanie w nie przedstawicieli różnych wyznań to coś, do czego już przywykliśmy. W tym wypadku prowodyrem wzywającym do sprzeciwu jest serbska cerkiew prawosławna, która zespół przedstawia jako grupę satanistyczną obrażającą publiczną moralność, kulturę i wiarę narodu serbskiego. Nic szczególnego, ale chyba nawet hierarchowie cerkwi nie przewidzieli, do czego posuną się niektórzy protestujący. W stronę zespołu i organizatorów zaczęto kierować nie tylko wyrazy niezadowolenia i oburzenia, ale także groźby, a nawet zaatakowano jednego z lokalnych promotorów. Organizator zamieścił oświadczenie w tym temacie, w którym odniósł się do sprawy. Z jego treścią zapoznacie się na naszym portalu.
Kiss chyba faktycznie w końcu wybiera się na muzyczną emeryturę. Nie oznacza to, że członkowie zespołu zapadną się pod ziemię. Nie, nie. Plany na przyszłość zdradził Gene Simmons. Ta trasa to koniec dla zespołu, nie dla marki. Kiss to obecnie własny wszechświat. Produkujemy filmy, gadżety, może nawet weźmiemy się za sztukę na Broadwayu. Kończymy z koncertowaniem, ale działalność Kiss będzie kontynuowana. Założyliśmy niedawno muzea Kiss w Las Vegas i Rio. W dalszym ciągu organizować będziemy nasze wycieczkowe rejsy, a aktualnie pracujemy również nad filmem biograficznym i serialem animowanym. Ponadto dalej będziemy rzecz jasna tworzyć wiele zabawek, figurek i różnych gier. Występy spod szyldu Kiss będą kontynuowane na kilka sposobów i rozmawialiśmy już o tym parę razy. Prawdopodobnie będziemy organizować występy objazdowe, w trakcie których publiczność będzie mogła zobaczyć aktorów i muzyków wcielających się w nasze role. Będąc w Japonii, będziesz więc w stanie zobaczyć japońskich artystów, a jednocześnie takie same występy będą miały miejsce w Vegas, Nowym Jorku czy Londynie. Niewykluczone, że zbliża się koniec System of a Down. Po wielu nieudanych próbach nagrania płyty istniał tylko w sferze koncertowej, a i to może się niedługo skończyć, co w jednym z ostatnich wywiadów sugeruje Serj Tankian. Kiedy wyjeżdżasz w trasę, to po pewnym czasie twoje życie zaczyna przypominać dzień świstaka. Człowiek stara się być najbardziej kreatywnym i aktywnym na każdym z koncertów, ale po około drugim tygodniu czujesz, że robisz ciągle to samo. A jeśli organizujemy tylko pojedynczy koncert, to całość wydarzenia jest o wiele bardziej wyjątkowa i przynosi o wiele więcej radości. Mam teraz do czynienia z kilkoma sprawami, na które potencjalne podróże i trasy koncertowe mogą mieć wpływ. Nie chodzi tu tylko o zdrowie, ale także o styl życia oraz rzeczy związane z rodziną. Koncertowanie i podróżowanie po prostu nie są aktualnie w moim życiu rzeczami, które określiłbym jako najwyższy priorytet. Przypomnijmy, że w zeszłym roku wokalista przeszedł operację kręgosłupa, co zapewne ma znaczący wpływ na jego decyzję. Foo Fighters zawitają nad Wisłę. Dave Grohl wraz z ekipą będzie gwiazdą pierwszego dnia na przyszłorocznym Openerze mieszczącym się na płycie gdyńskiego lotniska Kosakowo. Bilety w różnych wariacjach cenowych. Jednodniowe czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych, dwudniowe siedemset pięćdziesiąt dziewięć, a weekendowe tysiąc trzysta pięć. Skoro o festiwalach mowa, to przypomnijmy, że Mystic Festival także nie próżnuje i ogłasza kolejne zespoły. Do puli właśnie dołączyli Leak, Crystal Lake, Body Count oraz Sodom. Czarne zastępy Kata pojawią się po raz pierwszy na winylu. Album będzie miał formę cover tribute, w co zaangażowały się między innymi Behemoth i Vader, a także Snowy Shaw. Dostępny będzie od dwudziestego grudnia tego roku w formie podwójnego czerwonego winyla, tutaj nakład limitowany trzysta sztuk, oraz podwójnego czarnego winyla. Cena w zależności od wersji między sto dwadzieścia dziewięć a sto trzydzieści pięć złotych. Można już składać preordery, więc może uda się zrobić lekko spóźniony prezent na święta. Zespołem wydania jest Dusk z utworem Beacon Obscured. Na dziś to już wszystko, dziękujemy patronom i zapraszamy na kolejne wydanie.